Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj odcinek, bo zadajecie mi pytania, co zrobić. Nieśność spada, nie mam co zrobić, nie wiem co zrobić. Yy, moje kury się nie niosą, było dwadzieścia jajek, teraz jest pięć, było pięć jajek, nie ma w ogóle. Słuchajcie, przede wszystkim musimy sobie odpowiedzieć na to, jaką mamy teraz porę roku, a jest już coraz zimniej. Niedługo zbliża się zima, no i normalne jest to, tutaj odcinek myślę, że bardziej przygotowany dla początkujących hodowców, że ta nieśność mimo wszystko będzie, yy, będzie spadała. Więc jak się przygotować, na co zwracać uwagę, dzisiaj będzie właśnie w odcinku. Więc zaczynajmy. Słuchajcie, pierwszy aspekt może taki, yy, przejdę właśnie do yy, rzeczy takich najważniejszych. Powinniśmy zobaczyć, czy nasze kury po prostu się nie pierzą. Na czym polega pierzenie? Na wypadaniu piór. Zaczyna się wszystko z reguły od szyi, od ogona, wszystko idzie, idzie, idzie i te pióra wypadają. Będzie to widać u kurek, myślę, że nawet dla początkujących hodowców jak najbardziej do zobaczenia. Co to jest pierzenie, jak występuje? Odsyłam do odcinka o pierzeniu kur. Jak wpiszecie sobie u mnie na kanale, znajdziecie tam odcinek. To jest chyba jeden właśnie z popularniejszych, także sobie obejrzyjcie, zobaczcie, co to jest pierzenie, jak występuje, bo jest możliwość, że się kurki pierzą i dlatego tych jajek jest mniej. To jest pierwsza, a, pierwszy aspekt taki, na który warto zwrócić uwagę. Drugi aspekt, słuchajcie, dlaczego te kurki się gorzej niosą, jest to, że po prostu mamy właśnie zimę, zaczyna się robić zima, jesień, zimno i po prostu e, przez to, że jest zimno, kury też przestają się nieść. Chodzi o to, że trzeba odpowiednie warunki im zapewnić. Takie aspekty, na które składa się, słuchajcie, nieśność, to jest pożywienie, temperatura i yy, oczywiście światło. To są takie podstawy, podstawy podstaw, które trzeba kurom zapewnić, żeby nieśność była na odpowiednim poziomie. To wam powie każdy hodowca, czy jakiś wielki fermiarz, czy mały hodowca, który już długo trzyma kurki. To jest ważne właśnie, żeby na tym się skupić. Także przede wszystkim, moi drodzy, światło. Jeżeli chodzi o światło, teraz jest coraz ciemniej w dzień, coraz będą krótsze te dni, także pamiętajmy o tym, żeby to światło co najmniej te czternaście godzin się świeciło. I oprócz tego drugi aspekt to jest właśnie ciepło. Chodzi o to, żeby kurkom zapewnić w miarę optymalne warunki jak w lecie. Oto ciepło, po prostu zamykać kurnik. Jeżeli zastanawiacie się, jak zwiększyć tą nieśność, również zapraszam do odcinka o nieśności, a dzisiaj taki odcinek właśnie pomocny, co zrobić, żeby tą nieśność poprawić. Także przede wszystkim pamiętajmy o tym, żeby kurkom zapewnić ciepło. Jak to zrobić? Można położyć więcej ściółki w gniazdach, więcej ściółki w kurniku. Kurka e, wiadomo, że własnym ciepłem jest w stanie w jakiś sposób się ogrzać. Jeżeli jest więcej kurek, a pomieszczenie jest im mniejsze, a więcej kur, tym w kurniku będzie cieplej.
Jeżeli mamy kurnik e, jakiś tam drewniany, warto go jakoś zaizolować, warto go uszczelnić, żeby to zimno się nie dostawało. To nie muszą być, słuchajcie, jakieś temperatury dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni, chociaż jakby takie temperatury, słuchajcie, były u was w kurniku około dwudziestu stopni, to by było super. Natomiast jeżeli ta temperatura spada, nawet nie musi dojść do zera stopni, ale są kurki, słuchajcie, rasy, gdzie jest dziesięć stopni i kurki już się gorzej niosą. Także ważne jest to, żeby w jakiś sposób, jeżeli się uda, te dziesięć piętnaście stopni co najmniej utrzymać. Wiadomo, ich tych, iż jeżeli tych stopni będzie więcej, tym lepiej. No ale nikt nie będzie tutaj instalował ogrzewania w kurniku tylko po to, żeby te kurki ogrzać do takich temperatur. Raczej w takich warunkach, słuchajcie, przydomowych, małych hodowlach jest to trudne. No i tutaj po prostu ważne jest to, żeby nie było przeciągów, żeby nie było temperatury na minusie, tylko żeby ta temperatura oscylowała tak pięć do dziesięciu stopni. U nas jak temperatura ma, moi drodzy, tak plus minus, e, minus dziesięć, minus piętnaście stopni, no to tu jak widzicie kurnik jest betonowy, drzwi są w miarę szczelne, ale i tak mróz się wdaje i e, tu się robi taki dołek, woda zamarza. Także no, jeżeli wy macie drewniane, no to wyobrażam sobie, co się u was dzieje. No więc siłą rzeczy ta nieśność spadnie. Co istotne, istotne jest to, pamiętajcie wtedy tak pokrótce, żeby karmidło i poidło chować, żeby ta woda nie zamarzała. No i ważne też, bardzo ważne jest żywienie. Jeżeli chodzi o żywienie, wtedy warto jest, słuchajcie, podawać dużo białka, dużo wapnia. Jak żywić kury w tych okresach? Oczywiście zapraszam również do odcinka o żywieniu kur, tam wszystko wam podałem. Dużo zielonki na odporność. No i trzeba dostarczyć wszystkich składników, moi drodzy, których kurka nie zbierze sobie, no bo wiadomo, jeżeli jest ziemia zamarznięta lub będzie śnieg, kurka nie zbierze ich sobie na wybiegu i istotne jest, żeby po prostu zebrała je w pokarmie, który my im podamy. To jest ważne. Także temperatura, moi drodzy, w pierwszej kolejności, światło i pożywienie. To są takie trzy aspekty, na które warto zwrócić uwagę. Jeżeli to wszystko jest w odpowiednich proporcjach dostarczone w odpowiedni sposób, no jeżeli kura jest zdrowa i się nie pierzy, no to raczej nie ma szans. Jeżeli jest e, młoda, bo tutaj powiedzmy mówimy o tej kurce e, takiej w miarę młodej, no nie ma szans, żeby tych jajek nie było raczej, no bo tutaj warunki są zapewnione. Jeszcze oczywiście na nieśność w dużym stopniu wpływa stres, to też jest istotne, musimy o tym pamiętać. Jeżeli te kury będą z innymi zwierzętami, no y, musimy w miarę im zapewnić komfort. Gniazda powinny stać właśnie w takich miejscach delikatnie zaciemnionych. Również jeżeli bylibyście ciekawi, w jakich y, miejscach mają stać gniazda, to zapraszam Was do odcinka o gniazdach. Y, I tam też wszystko Wam powiedziałem, jakie gniazda wybierać i na co zwracać uwagę właśnie mm, przy, przy hodowli.
Okej, moi drodzy, z takich ważniejszych informacji to tyle. Jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Pamiętajcie, żeby woda była codziennie wymieniana, bo to też jest istotne, żeby ta kura tą wodę miała cały czas. Mm. No i polecam kurki ogólnoużytkowe w takich mniejszych kurnikach, z tego względu, że po prostu one są bardziej przystosowane do takich warunków i mniej te warunki typu, że jest zimniej, czy jakieś tam przeciągi będą im przeszkadzać. Jeżeli kupimy kurki ozdobne też, właśnie, pamiętajcie, jeżeli są kurki typowo nioski, takie na jajka, one będą mimo wszystko znosiły więcej jajek niż takie kurki ozdobne. To też musicie wziąć pod uwagę, jeżeli jesteście początkującymi hodowcami i zastanawiacie się, dlaczego u sąsiada kury znoszą tyle jajek, a u was tyle. To też jest istotne. Warto na to e, zwrócić uwagę. Mm. Co oprócz tego? E, jeżeli chodzi o choroby. Kury, wiadomo, jak jest zimno, też e, mogą popaść w różne choroby. Warto to obserwować, e, warto odizolować. Tak jak widzicie, tu gołębie są w innej klatce, kury są w innym miejscu. Niby ktoś powie, że w tym samym kurniku, no ale akurat my mamy takie warunki, możemy im zapewnić. Mimo wszystko istotne jest to, żeby w jakiś sposób e, pozwolić na to, żeby e, te kurki były oddzielne, ponieważ e, gołębie mogą przyfrunąć i przy, e, po prostu przywiać jakieś choroby. No a tego byśmy nie chcieli, bo też kura trochę inaczej reaguje na choroby niż gołąb. To musimy wiedzieć. No i wiadomo, jakieś witaminki możemy podawać. Słuchajcie, ludzie stosują różne koncentraty. To jeszcze się odniosę do tego. Ludzie stosują różne koncentraty dla kur. Cuda. Słuchajcie, można, można. Jeżeli zależy nam tylko na nieśności, na tym, żeby te kury dużo jajek niosły, można. Ale jeżeli zastosujecie to, o czym wam mówię, no słuchajcie, wydaje mi się, wydaje mi się, że mimo wszystko te kury i tak, i tak powinny się nieść. Z tym, że yy, musicie pamiętać, że też każdy ma inne warunki i też może wam się wydawać, że yy, zastosowaliście się do tego, a zrobi- nie zrobiliście tego. Też często jest tak właśnie, że mm, hodowcy yy, niby zapewnili tą temperaturę, ale jest trochę zimniej niż być powinno, albo światła jest za mało. No słuchajcie, no musimy na to wszystko, yy, to wszystko brać pod uwagę. No i myślę, że jeżeli to zapewnimy, powinno być optymalnie dobrze i ta kurka powinna sobie wszystko, yy, wszystko dostarczyć do pokarmu. Ważne jest to, żebyśmy my tym kurom też w jakiś sposób yy, pomogli i dostarczali odpowiednich yy, składników właśnie w pożywieniu. No tutaj wiadomo, za yy, jakie aspekty odpowiadają, jakie składniki, to również odsyłam do odcinka, tam wszystko mówię, więc tutaj nie będę specjalnie wam yy, tego przedstawiał, tam możecie sobie spokojnie wszystko wszystko obejrzeć. Także pamiętajcie, światło, ciepło, pożywienie, troszeczkę wiadomo stres też, żeby wyeliminować, jeżeli jakiś występuje. No i tak naprawdę, moi drodzy, wszystko. Można się wspomagać jakimiś koncentratami, jeżeli już naprawdę, powiedzmy, nic wam nie pomaga, ale nie wierzę, że jeżeli się do tego dostosujecie, że jeżeli się kurka nie pierzy, nie ma tej takiej przerwy również w nieśności, no to wtedy raczej powinna wam się mimo wszystko, jeżeli tego nie ma, nieść. Z takich informacji ważniejszych myślę, że to tyle. Jeżeli się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Zdradziłem takie moje techniki, na co ja zwracam uwagę. Tutaj myślę, że dużo hodowców się odniesie. Też dużo jest, słuchajcie, osób, które mówią nieprawdę w internecie właśnie związane z hodowcami. Dużo osób też po prostu naczyta się w internecie, a nie do końca wie, bo nie ma tego, nie korzysta, więc tutaj też tak naprawdę nie zależy od tego, czy wy macie dziesięć tysięcy kur, czy pięć tysięcy kur, ale raczej po prostu jak się znacie na temacie, chociaż osoby, które mają tyle kur, myślę, że mimo wszystko się chyba na tym znają w jakiś sposób, jeżeli o tym opowiadają. Ale to tyle, moi drodzy, mam nadzieję, że pomogłem. Jak coś, piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, cześć.